Potem, kochani, idziemy wzdłuż przepięknych łodzi i małych, i tych dużych, w których będzie można popływać po to, żeby jednocześnie sprawdzić, czy te jeziora faktycznie są takie fajne. A może też jak mnie chwycicie tutaj więcej czasu. A może też będą delfiny co do miejsca mazurskiego. A my tymczasem idziemy kładką dalej i już na betonowym pomoście przy pięknych jachtach, które będzie ich oczywiście więcej za chwilę, bo jesteśmy przed sezonem, to będziecie mogli zobaczyć, co takiego fajnego przygotowaliśmy z naszym domkiem. A tutaj na wprost stoi właśnie nasz houseboacik w przepięknej scenerii na środku, w ciszy i spokoju, co powoduje, że naprawdę będziecie mogli naprawdę odpocząć i zaczerpnąć nie tylko świeżego powietrza, ale przepięknej okolicy. Tam do góry będzie oczywiście, za chwilę pokażę Wam przepiękny taras, a tutaj nasze koleżanki kaczuszki już na Was czekają, więc robią Wam już miejsce. I nasz widok na przepiękne, spokojne jezioro.